Sekundę temu do gry weszła aktualizacja dająca nam mityk Supermana. Nie mam jeszcze pojęcia, na czym to polega, gdzie on jest, jak dużo go jest i co dokładnie robi. No ale dzisiaj to wszystko właśnie mamy zamiar wspólnie sprawdzić. Dla was też mam w sumie jedną ważną rzecz do sprawdzenia. Sprawdźcie, czy macie wpisany kodzik manoyek w sklepie Fortnite. Będę bardzo wdzięczny, hashtag reklama. Na starcie sprawdźmy, czy w końcu można odblokować pana Supermana. Wchodząc w karnet bojowy oczywiście widzimy Superman nagrody. On jeszcze niedawno był zablokowany, można go tylko było kupić z tym takim specjalnym pakietem karnetu bojowego. No ale to się chyba nie opłacało zbytnio. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy wy kupiliście. No ale zobaczmy, tutaj mamy The Daily Planet, a to chyba powinno być Universal Planet. Fajne. No ale właśnie, mamy Supermana jako skin. No ale co jest na drugiej stronie? A, okej, to jest taki tuszowy Superman. To jest Superman, którego ja pamiętam, bo jak wiecie, jestem giga stary. Co prawda nie tak stary jak Smarty, ale no tak mniej więcej kiedyś wyglądał Superman. Umięśnienie takie na Manojka, bym powiedział. A i musimy aż 24 poziomy wbić, żeby go dostać. A na tego klasycznego 12, okej. No to dzisiaj go pewnie nie będę miał, ale fajnie, że jest. Potwierdzam ten mit, jak najbardziej. No ale co najważniejsze, podobno do gry został dodany mityk Supermana i będziemy mogli latać, strzelać oczami, to znaczy laserami z oczu bardziej. Z tego co wiem, będzie on działał na zasadzie jak na przykład Godzilla, czy ten statek Star Warsowy. Będzie jedna osoba przez cały mecz mogła do niego wejść. Pewnie będzie jakiś portal, no i będziemy mogli być tym Supermanem, więc co? Ja ląduję, biorę furę i czekamy, czy coś się pojawi. No i niestety, w tym meczu pojawiła się już Arena Core. Strefa jest mała, więc szczerze powiedziawszy wątpię, że pojawi się Superman. No ale poczekam jeszcze z jedną strefę i się zobaczy. No i co? Ruszyła kolejna strefa, już <laughs> jedna z późniejszych. Skoro do tej pory nie ma Supermana, to w tej grze na pewno go nie znajdziemy. Pojawiło się wezwanie Supermana, jest! I to nawet nie na starcie nowej strefy, tylko tak jakoś w połowie bardziej. Ty patrzcie, leci tam, widzicie? Na mapie tak to wygląda. No to co, wsiadamy w furę i jedziemy po Supermana. Już powiem wam szczerze, trochę wątpiłem, że to w ogóle jest w tej grze. No ale jedźmy. Wiemy już, że pojawia się Superman mniej więcej po 20 sekundach od rozpoczęcia pierwszej strefy, więc no dość szybko w meczu. No i moi drodzy, jesteśmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Ty, tam są dwa znaczniki. Co to jest? Czy to jest jakiś... Nie, to nie jest portal. Okej, to jest taki faktycznie jakaś supermoc, jakiś mityk. Na dole jest lód i w ogóle ma się pojawić lodowa cała miejscówka 15 lipca chyba, z tego co wiem. I tutaj, w tym miejscu, z tego co rozumiem, ona się pojawi. Ja muszę przyznać, Supermana oglądałem, jak miałem kilka lat, pewnie bajki w większości. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tym lodem, napiszcie mi w komentarzu, bo jestem w sumie ciekaw. Ale chyba w nowym filmie tak było, nie? Że on tam był jakiś zamarznięty czy coś. Zawsze myślałem, że to Kapitan Ameryka był zamarznięty. Ale ja to się znam tyle, że nawet może on nie był zamarznięty. No, wiecie, jak to jest. Dobra, nie gadam, bierzmy to, podejdźmy i zobaczmy, co się dzieje. W to się po prostu wchodzi. Okej.
Ej. O, dobra, lecimy w górę. Powiem wam szczerze, liczyłem, że mnie to jakoś przetransportuje, ale nie, nadal wygląda to przezarąbiście. Tego właśnie oczekiwałem. No i moi drodzy, zobaczcie, co to jest, ty. Ja się unoszę. Latam sobie, nie za szybko, ale myślałem, że wiecie, że będę spadał, ale nie. Nie spadam, latam, unoszę się wręcz, bym powiedział. No i co, potwierdzam ten mit. Jest nowy mityk Supermana. Dosłownie 5 minut minęło od update'u i już, moi drodzy, mamy pierwsze problemy. Hypex przed chwilą wstawił posta, że już ze 100% do 50% zostało zredukowane pojawianie się, więc całkiem możliwe, że w tym akurat meczu, w którym czekamy, czyli pierwszym meczu, no nie będziemy mieli Supermana. To dość ciekawe, statek, jak wiecie, był w każdym meczu, Godzilla chyba nie była w każdym meczu, jeżeli dobrze pamiętam, to mnie poprawcie, jeżeli źle pamiętam. No ale to dość ciekawe, że tak naprawdę, no nie wiem, może z dwie osoby tym zagrały dotychczas, a już zostało to znerfione. Bardzo ciekawe. Czy ktoś w ogóle w Epic Games testuje te update'y? No i pojawił się Superman. Jak na razie 4 mecze i w dwóch się pojawił, więc faktycznie te 50% wydaje się być całkowicie jak najbardziej takie jak trzeba, więc myślę, że potwierdzam tego mita i faktycznie jest to 50%. No dobrze, sprawdźmy, czy możemy paść tym Supermanem jakkolwiek od upadku. I pierwszy mój myśl to, że żeby odpalić ekwipunek, ale nie ma ekwipunku, nie da się odpalić ekwipunku, wiecie, chciałem wyrzucić po prostu tego mityka. No dobra, a jak po prostu spadnę, albo może jak zlecę tak bardziej w ziemię i uderzę, no nie no, zlecieć to raczej to się nie uda z tym upadkiem. No nie, nic się nie dzieje, ale normalnie mogę sobie chodzić. I co? Naciskam spację, lecę do góry, naciskam kontrol, lecę w dół. No czyli wiemy już, że nie da się paść od upadku tym Supermanem, więc to jak najbardziej obalam. A sprawdźmy, czy Supermanem... Nie, też nie można nic robić. Otwierać skrzynek... O, otwierać skrzynki mogę, okej. Ale nie mogę niczego totalnie podnieść, no to dziwne, że mogę otwierać po prostu skrzynki, a podnosić nie. No ale obalam ten mit, nie da się mieć itemów jako Superman. To, co jednak mnie interesuje, to jego dwa ataki. Jak widzicie, mam jakąś piąchę i lasery. Piącha zgaduje, podbija i uderza bardzo mocno i tak też jest, ty. Powiem wam szczerze, ile to zadało temu samochodowi? Ty, no to zadaje po jakieś 600, 700, no nie no, dobra, przesadzam, z 400 obrażeń. A laser jak wygląda? I na hita takie drzewo zniszczymy? No, ty, powiem wam szczerze, naprawdę to dużo obrażeń zadaje, jak takie drzewo na hita rozwalamy. I co ciekawe, to się bardzo szybko odnawia. Patrzcie, ja wolę tym laserem i dosłownie po, no nie wiem, 10 sekundach, patrzcie, to się cały ten laser już odnawia. Więc taki domek zniszczyć, to zgaduję, że zajmie mi kilka sekund. Jakby ktoś tam się ukrywał, no to za dużo nie miałby tutaj pola do popisu, więc potwierdzam ten mit, są dwa ataki. Dobra, ale sprawdźmy jeszcze, jak szybki jest szybki lot. Dobra, użyłem to jako sprintu i pasek sprintu się niszczy, ale powiem wam szczerze, no bardzo szybko polecieliśmy. Pa, jaki sprint. No to chyba nie ma obecnie szybszego środka transportu niż po prostu Superman na sprincie, szczerze powiedziawszy. No ale potwierdzam ten mit, Superman ma bardzo szybki sprint. Dobrze, musimy sprawdzać wszystkie rzeczy. I teraz tak, odpalam timer, bo zobaczcie, że widać, że schodzi nam HP, czyli Superman nie jest nieskończony. Myślałem, że będzie można im latać w nieskończoność, ale nie. HP spada, czyli to jest dokładnie tak samo jak Godzilla, tylko tutaj to HP wydaje mi się, że spada jeszcze mocniej niż Godzilli. Więc jak skończy mi się ten kolega, to opowiem wam dokładnie, ile to czasu trwa. Tak na oko bym powiedział, że to powinno trwać z 3-4 minuty. No i co? Kończy nam się życie i zobaczmy, jak długo. Na razie to jest 4 minuty, więc ja zacząłem pewnie jakieś 30, więc bym zgadywał, że 4:30 trwa bycie Supermanem. Potem, jak widzicie, po prostu nas driftuje w górę i mamy dalej full HP i wszystko to, co mieliśmy wcześniej. Bardzo ciekawe rozwiązanie, bardzo ciekawie to wszystko tu wygląda, no ale obalam tego mita. Superman nie jest nieskończony. Pojawiłem się właśnie jako Superman i sprawdźmy, jak już jesteśmy na wysokości, coś bardzo ważnego, a mianowicie to, czy jestem w stanie wlecieć nad limit strefy. No i to by było bardzo ciekawe. Jestem 200 metrów nad ziemią i co ciekawe, ty, lecę do góry. Nie muszę się w sumie wznosić, bo spacja to wznoszenie, jak widzicie po lewo. No i jak na razie cały czas lecę. Nie mogę co prawda używać sprintu, ale lećmy. Zobaczmy, jak maksymalnie wysoko będę w stanie wlecieć jako pan Superman. No tak patrzę na mapę, patrzę się, rozglądam i w sumie się nie przesuwam, a cały czas, chociaż bardzo powoli. Okej, już nie. 200... Nie, dalej, dalej lecimy, tak? 255 to nie, a jak polecę po prostu do góry? No też już się nie da. 256, a to dlatego, że po prostu odlatuję w bok bardziej. Czyli 256 metrów to prawdopodobnie jest limit, na który możemy wlecieć tym panem. A zaraz sprawdzę, na jak wysoko jesteśmy w stanie się zbudować z tego miejsca. Jesteśmy w bardzo podobnym miejscu co tam, no tam byliśmy bardziej w strefie, ale to jest ta sama droga, więc powinno być na tym samym poziomie. Budujemy się w górę i zobaczymy, ile będziemy w stanie z tej góry się dostać, jeżeli chodzi o wysokość. Tam było to 256 metrów, tutaj zaraz się okaże. Dobra, mamy limit wysokości, jesteśmy praktycznie centralnie nad ziemią i 250 metrów to jest limit, czyli wychodzi na to, że byliśmy albo na samym limicie, albo odrobinkę ponad limitem, no bo trzeba wkalkulować, że tam pewnie było te 5-6 metrów wyżej niż jesteśmy tutaj, więc na szybko kalkulując to w bardzo profesjonalnych programach matematycznych, wydaje mi się, że jednak nie wlecieliśmy ponad limit metrowy, więc ten mit, no niestety musimy obalić. Sprawdźmy, jak Superman radzi sobie z iglicami. Na logikę, na hita powinien to... Na hita to powinienem mieć i mam to na hita faktycznie. Dobra, ale muszę sprawdzić z tą dowódczą iglicą. Ty, ja naprawdę myślałem, że będzie dobrze, ale nie aż tak dobrze. Naprawdę w sekundę to spadło. No i jest, przed nami iglica dowódcy i sprawdźmy, jak sobie poradzimy z nią. Ty, nic jej nie zadaje. A, bo trzeba było troszeczkę bliżej podlecieć. Dobra, teraz będziemy sprawdzać. No i zobaczmy, walimy tam w to serce. Oj, no nie bije to jakoś mega dużo, chociaż na takie jedno użycie to jest prawie 1000 obrażeń. Jeżeli będziemy w stanie dodżować tych wszystkich kumpli strzelających z dołu, to wydaje mi się, że naprawdę możemy to bardzo szybko zniszczyć. No i moi drodzy, czy to się czemu nie zadaje damage'u? A, bo byłem za daleko, dobra, teraz.
I mamy to. Tak naprawdę na 3 pełne użycia lasera pokonaliśmy całą tą iglicę i wychodzi na to, że Superman to jest chyba obecnie najszybszy sposób na to, żeby te iglice dowódcy pokonywać. No nie wydaje mi się, żeby robiąc cokolwiek innego bylibyśmy w stanie robić to szybciej. Z tymi małymi iglicami no możemy się kłócić, że ten piesek krypto czy ktoś robi to troszeczkę lepiej, ale no Superman jest idealny, jeżeli o to chodzi, więc ten mit potwierdzam. No super on działa na iglicę. A jeżeli jesteśmy już przy iglicach, to mnie nie było ostatnio tydzień na wakacjach, byłem openerze i to podobno jest nowość, czyli niestabilny granat skaczący. I co to robi? Jak się A, ja myślałem, że on jest skaczący, bo że ja będę mógł dzięki niemu skakać, ale on po prostu skacze. Ile razy? 4 razy będzie się odbijał, tak? Raz, dwa, trzy i cztery. No powiem wam szczerze, naprawdę spoko item. I jak wrzucicie takich kilka do boksa komuś, no to może być ciężko to przeżyć. No ale to, że myślałem, że to będzie mnie skakało i odbijało, no lekka odklejka, no nie powiem, że nie. A mit potwierdzam, jest nowy egzotyk. Dla was to pewnie wiedza bezużyteczna, ale my sprawdźmy, czy jako Superman możemy polecieć na wyspę startową. Jak wiecie, glitchy z wyspą startową było już kilka. Zobaczmy najpierw, gdzie ta wyspa się tutaj znajduje na naszej mapie. Tam jest, więc co? Lecę, autopilot, sprintujemy co chwilę i zobaczymy, czy będziemy jakkolwiek w stanie tam dolecieć. No mam ogromną nadzieję, że tak. <laughs> Byłoby to bardzo popsute i wątpię, że ktokolwiek będzie to sprawdzał jako Superman. No ale znacie mnie, ja zawsze te najgłupsze mity to najbardziej lubię sprawdzać. Może dlatego, że sam jestem najgłupszy, no kto wie. Ty, nawet strefa się trochę pod nas ułożyła. Lecąc na wyspę startową, chcąc nie chcąc, musimy sprawdzić kolejnego mita, czyli czy Superman dostaje obrażenia od strefy, bo zaraz, jak widzicie, w nią wlecimy. Mamy 1100 metrów tylko do wyspy. No ale dobra, sprawdźmy z tą strefą. Oj, dostaje. I to bardzo mocno dostaje obrażenia. No ale dobra, na razie lecimy. A, już nie lecimy. 1050 metrów od wyspy jesteśmy. Niby się zbliżamy, ale tak naprawdę to lecimy lekko w bok, przez to, że trzymam W. No i moi drodzy, nasze marzenia zostały całkowicie zniszczone. Tak czy inaczej potwierdzam mit i dostajemy obrażenia od strefy niestety. No a drugim mitem będzie musiało być to i raczej, no wiecie, o co chodzi. No obalam mit, nie da się polecieć na wyspę startową Supermanem. Sprawdźmy, czy jako Superman będziemy w stanie budować i na potrzeby tego zbierzmy troszeczkę materiałów, żeby mieć po trochę wszystkiego. Zgaduję, że nie będzie mógł, no po co mu możliwość budowania, jak on może latać, no to kto by chciał budować, nie? No dobra, jesteśmy na ziemi, ja myszkę mam, tutaj mam przyciski do budowania i ja już wiem, że się nie da. No dziwne by to było, bo nawet zbieraka wyciągnąć tak naprawdę nie możemy. No ale wyobraźcie sobie, że na przykład tym laserem zbieralibyśmy materiały. No byłoby to przemega kozackie. W ogóle ten laser, po raz kolejny to powiem, wygląda też przemega kozacko. No ale mi ta obalam, nie da się budować jako Superman. Moi drodzy, sprawdźmy, co się wydarzy, jak Supermanem Wlecimy na launchpada. A, nic! Mogę sobie po prostu chodzić po launchpadzie. Jako Superman. No ciekawa opcja. A mi to balam, nie da się launchpadować Supermanem. Sprawdźmy, jak Superman radzi sobie z bossami. Jak wiecie, obecnie na mapie mamy dwóch. Panią Kor na wyspie, no i tego tam Daigo, czy jak on tam się nazywa w tym... No tam, nie, czekaj, gdzie to jest? Ty, zgubiłem, dobra, ale nieważne. Najpierw musimy ją rozwalić. Zobaczmy, ile my w ogóle będziemy jej zadawali. Gdzie ona się udała? Dawaj ją tutaj bijemy. Ej! Powiem wam szczerze, to naprawdę przyzwoity damage jej bijemy. I to nawet z całkiem wysokiej odległości, tylko że cały czas rozwalamy wszystko tym laserem. Ty, w ogóle odkryłem, że my możemy nie dość, że sprintować w taki sposób, to jeszcze możemy prawym przyciskiem taki lot robić i to nam nie zabiera sprintu, co ciekawe. Dobra, dawaj się w nią w tym prawym, zobaczymy, czy to zadaje damage i zadaje bardzo dużo damage'u. No i moi drodzy, takim oto sposobem pokonaliśmy jednego z bossów. Mogę medalion? Nie mogę. Czyli teraz tak naprawdę, zobaczcie, ja mogę tak, prawym użyć bardzo szybkiego boosta i potem od razu sprinta i no bez przerwy tak naprawdę latać. Zobaczmy, jak z nim sobie poradzimy. Bijemy, oj, tutaj jemu naprawdę spore te obrażenia i bijemy wszystkim tym jego skałką. Czekajcie, bo ja tu z prawem bym po 400 zadajemy tym jednym hitem z prawej dłońki, znaczy przycisku. Teraz znowu laser. Ty, no powiem wam szczerze, to jest mega OP. Podchodzę, prawa i gleba. Superman jest najlepszy do niszczenia wszystkich bossowatych rzeczy na mapie. Naprawdę, nie ma nic lepszego. Ty, no i potwierdzam ten mit. Można nim spokojnie pokonywać bossów. Sprawdźmy, czy jeżeli pokona nas na przykład taki typek, to czy dostajemy, czy się odrodzimy, czy umieramy? Odrodzimy, okej, to było dla mnie bardzo ważne, bo miałem taką wizję, że wiecie, na przykład ktoś pokona nas, jak jesteśmy Supermanem i to już jest koniec naszej historii w grze, ale całe szczęście tak nie jest i nawet jeżeli dostaniecie ostatniego hita jako obrażenie z karabinu, to nadal po prostu was wyrzuca w kosmos i gracie tak, jakbyście nigdy nie byli Supermanem, więc ten mit akurat obalamy, nie giniecie po pokonaniu Supermana. Sprawdźmy jeszcze, czy panem Supermanem możemy na przykład pływać. I jakbym tak teraz prawym zaatakował... O, to myślałem, że to pozwoli mi wpłynąć pod wodę, ale chyba za bardzo liczyłem na za dużo. Dobra, a na sprincie? Jakby tak wlecieć centralnie w wodzie? No nie, możemy jakby pływać po wodzie, ale wlecieć w wodę nie za bardzo. A jak laserem walniemy? Też nic. Prawy w dół. No i w wodę. Dobra, wiemy już, że niestety pływać tym nie można, więc ten mit jak najbardziej musimy obalić. No ale znowu, nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, czy panem Supermanem możemy łowić, a w sumie bardziej jego laserem. I nie da się łowić? Ej, to jest ciekawe, bo tymi przecież duszkami można łowić normalnie. No dobra, takim prawym, jak w to wpadnę, też nie można. Powiem wam szczerze, jestem w totalnym szoku, no bo tak jak mówię, przecież tymi duszkami laserowymi można łowić, a zwykłym laserem nie można. No ale nic, obalam ten mit. Nie da się tak niestety. Wpadłem teraz na głupi pomysł, ale po to jesteśmy. Jak wiecie, tu jest taki portal, który kiedyś był otwarty, teraz jest zamknięty, jak się zrobi jakiegoś questa, znowu jest otwarty, ale może, skoro to jest sezon jakby oparty na Supermanie, to jak walniemy laserem w to, to coś się wydarzy. Sprawdźmy to. Walimy laserem.
W portal. No i niestety wychodzi na to, że nic się nie dzieje, chociaż no nie powiedzcie mi, że zamysł nie był dobry, no ale niestety, obalam tego mita. Kolejną rzeczą, którą chcę sprawdzić, to to, czy da się leczyć jako Superman. Jak wiecie, pasek życia cały czas mi schodzi, jak widzicie. No a szlurpczak, jak to mówił nasz piękny Kubiks, no powinien nas podleczyć, więc ja używam prawy przycisk. No i nic, niestety, ani grama życia nie zostało dodane, chociaż dźwięk uleczenia jakby przez chwilę był. No ale obalam tego mita, nie da się uleczyć jako Superman. Przed chwilą zobaczyłem, że Superman bardzo dobrze radzi sobie z rozwalaniem budynków. Pytanie, czy jesteśmy w stanie na przykład, korzystając ze sprintu, taki budynek bardzo szybko rozwalić. Okej. No już go nie ma połowę. Poczekamy, aż nam się odnowi sprint. Teraz znowu wzlecimy. Użyjemy tutaj tego. Ty no powiem wam szczerze, trochę to trwa i brakuje mi zawsze odrobinki, żeby rozwalić takie małe jednostki, ale chcąc nie chcąc, patrzcie, cały budynek został dosłownie w chwilę rozwalony i super sobie Superman radzi z rozwalaniem budynków. Więc akurat ten mit muszę jak najbardziej potwierdzić.